Dzień dobry, cześć. Powinnam powiedzieć nowy rok, nowa ja, ale nie, tylko byłam u fryzjera. <laughs> Wreszcie te włosy wyglądają jakoś ładnie, składnie. Co dzisiaj? Po pierwsze, jeżeli jeszcze nie zostawiliście suba, proszę zróbcie to teraz. Czerwony guzik niech się stanie szary. Ułatwi to nam dostęp do Was, a Wam do naszych treści, które będziemy prezentować na kanale. Jeśli jeszcze nie zauważyliście, to teraz na kanale promujemy nową serię, a mianowicie Zagraj ze mną. Ja i Łukasz razem z naszym synem prezentujemy gry dla dzieciaków. Myślę, że to jest fajna alternatywa, zwłaszcza dla tych szklanych ekranów, które nas dotyczą. Chyba wolimy, żeby nasze dzieci spędzały czas z nami, łapały tego bakcyla planszówkowego, niż oglądały X bajek i się odmóżdżały w taki sposób. Co dzisiaj? Dzisiaj mamy rozwiązanie konkursu. Przypominam, że mamy do wygrania dwie nagrody. Prosiliśmy Was o to, ażebyście w komentarzu pod tym filmem umieścili informację, ile Waszym zdaniem waży takie oto pudełeczko z insertem do Terraformacji Marsa. Ojeju. Z wszystkimi dodatkami oprócz niepokoi i bez promokart i bez tych podstawek tekturowych. Za chwilkę zrobimy oficjalne ważenie. Osoba, która była najbliżej wyniku, może sobie wybrać jedną z nagród, a druga dostanie to, co pozostanie z tej dwójki. Dobra, jedziemy z tym ważeniem. Na coś się ta dieta przydaje, przynajmniej wagę kuchenną, żeby Wam teraz zważyć terraformację. Uwaga, lecimy. O nie, co się nie było. Waga jest wyłączona, załączamy potwora i lecimy. Mam nadzieję, że się nic z tego nie wysypie. Op! 326. Tak jak ostatnio 3 razy, bo to średnią trzeba wyciągnąć. 324. I ostatni raz. 325. No to idealnie, średnia jest 3,125 grama. Ok, my już wiemy, kto jest zwycięzcą, a dla Was to będzie a raczej zwyciężczynią zostaje Mała Mi. Drugie miejsce zajął Mark N z taką kropeczką nienawiści <laughs> na samym końcu. Także prosimy Was o to, żebyście się zgłosili do nas po te nagrody. My Wam jeszcze odpowiemy w komentarzu, żebyście wiedzieli, że to Wy wygraliście właśnie ten konkurs. Pamiętajcie, żeby skontaktować się z nami na naszych mediach społecznościowych. Na dole będzie podlinkowany nasz Facebook, tam wysyłacie dane do wysyłki, numer paczkomatu. Jeżeli nie zrobicie tego w ciągu 2 tygodni, nagroda przychodzi na kolejnego zwycięzcę. Ok, mamy jeszcze jedną kwestię do rozwiązania, a mianowicie W przedostatnim konkursie, no nawet dwa konkursy temu, mieliśmy do wygrania takiego smoczka, tylko troszkę w mniejszej wersji. Niestety jego szczęśliwy przyszły właściciel się po niego nie zgłosił, także postanowiliśmy przełożyć tego smoczka do kolejnej puli i będzie do wygrania podczas filmików z tej naszej nowej serii Zagraj ze mną, czyli przy grach dziecięcych, tak? Jest mały, także akurat dla dzieci się nada. Myślę, że to jest spoko pomysł. Okej. A więc w tym momencie nie pozostaje mi powiedzieć nic innego. A nie. Widzicie gościa? Patrzcie. Patrzcie, jaki Stitch. Widzicie te jego oczy? I one tak mówią. Czemu jeszcze nie zostawiłeś suba? Proszę. Także posłuchajcie człowieczka, a raczej zwierzątka. I trzymajcie się ciepło i grajcie w gry planszowe.